I jesteśmy z powrotem na warsztacie. Tym razem Trampek. sześćset, jeszcze jak widać, dziewięćdziesiąty ósmy rok bodajże, albo dziewiąty, nie wiem dokładnie, jakoś tak. Jak widać, ten, ostatnia sześćset na dwóch tarczach. I co robimy? Podstawowy serwis silnika, bo motocykl, o ile to realne, nie wiem. Na liczniku ma dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów. Powiem szczerze, czy to ma dwadzieścia sześć, czy sto dwadzieścia sześć, nie wiem. Zajrzymy głębiej, to będzie wiadomo, choć wygląda naprawdę świetnie ten motocykl. Klient się zarzeka, że to ma dwadzieścia sześć. Zobaczymy. Z rzeczy, z rzeczy takich, których widzę. Jakiś wyciek. Ale to tutaj idzie po, spod uszczelki, po fajce, tu, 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 na dół. Także te uszczeleczki do wymiany, zawory do wymiany, znaczy te pod zaworami też do wymiany. E, robimy serwis e, cały silnika plus gaźniki, bo strasznie nieładnie pracuje ten motocykl. Klient do mnie nim przyjechał, ale taki dziwna ta praca, taka, no, ewidentnie gaź-, gaźnikowy problem jest. Mam cały zestaw naprawczy do gaźnika, świeczki, uszczelki, wszystko jest, także to będziemy wszystko robić. A reszta to się zobaczy, wyjdzie nam to w praniu. Także co, powoli się biorę za rozbiórkę tego motocykla. Ktoś mi nie będzie przeszkadzał za bardzo, to może w miarę to szybko się porozbiera, poogarnia, zobaczymy. Bo to ostatnio z tym, ale tak bywa czasami. Cały czas ktoś coś. Dlatego też troszeczkę sobie musiał postać, poczekać. No, no ładnie, ładnie ten trans-, Transalpik wygląda. Był malowany, bo był, ale mniejsza o większość. Ale ogólnie ładny motocykl. Nie widać lagi, nie lagi, tarcze, podnóżki, nie podnóżki. To wszystko naprawdę w ładnym stanie. Widać rama czysta, ładna, niepowycierana. Może to i mieć taki przebieg. Ciężko powiedzieć. Czasami bywają. Troszeczkę porozbierane i powiem szczerze, czar prysł tego motocykla. Widać, jak wyżarta jest śruba od spuszczania płynu. Płyn w jakim stanie? Zaraz pokażę fajny jeszcze tutaj. O! Nasadzimy tam kamerę, będzie może lepiej widać. I światełko. Tam wszystko z tyłu pływa w oleju. Ten cały silnik z tyłu to... O! To wszystko pływa tutaj spod tych uszczelek. Zresztą to widać tutaj z tyłu. Także... Także, także... Jedynkę z przodu na pewno można dopisać przy tym motocyklu.
No ale mniejsza o większość, tego się można było spodziewać, choć mówię, wizualnie naprawdę bardzo ładny ten motocykl. Fakt, że malowane całe plastiki, ta rama tutaj, ale jak się okazuje, też była cała malowana. Ktoś kupę pracy w niego włożył. No to dobre motocykle są ogólnie, nie ma co gadać. Ale mechanicznie, technicznie widzę, że wszystko out. Wszystko, wszystko, wszystko muszę tu wyciągnąć. Niestety chcąc to zrobić od podstaw, jeszcze muszę właściciela poinformować, że niestety nie tylko gaźniki, tylko dużo, dużo, dużo więcej tu będzie. No ale jak ma chodzić, a podobno ma chodzić, nie wiem, czy do Hiszpanii też nie ma jechać ten motocykl. E, to trzeba robić. Także co, ja rozbieram wszystko, w międzyczasie wykonam telefon do właściciela. Niech tam pozlatuje, tu podpinam te kable, żeby wyjąć gaźniki. I tyle. I będziemy dalej robić, będę pokazywał co jak. Dobra, gaźniczki w drobny mak rozsypane. Czy rozłożone, nie rozsypane. O. Co można na ich, tam, na ich temat powiedzieć? Że zasyfione strasznie. A jeżeli tu jest silikon, to wiadomo co to było. Ale dobra, jest cały zestaw naprawczy do gaźników. Uszczelki pod dekle. Plus świeczki. O-ringi to tam nie ma problemu. Bo tak samo i tutaj teraz dopiero widać dobrze. Tutaj o wszystko to olejem zalane, tak samo i przedni, tylny cylinder. Że wrzucam gaźniki do myjki ultradźwiękowej, niech się myją, a ja w tym czasie będę tutaj te dekielki zdejmował, przedni, tylni. No i tyle, no trzeba, trzeba robić. Niech tej pracy ubywa. Pomyć to wszystko najpierw, to umyć wstępnie, płyn spuszczony. I wyciągamy dziadostwo, czyścimy wszystko. Jestem ciekaw, w jakim stanie będą łańcuchy rozrządu. Szkoda, że tego ktoś nie zrobił, to ramy malował, powiem szczerze, no bo widać, że rama jest świeżutka, czysta, świeżo malowana, a silnik zostawiony z wyciekami, gdzie jak był wyjęty, był dużo fajniej, przyjemniej i ten, no ale dobra. Jest jak jest, tak też się zrobi i tyle. Gaźniczki się myją, w myjce, niech się myją. Ja mam tak, tylnie zawory mam poregulowane, wszystko poczyszczone, pomyte, cylindry umyte i z przodu, i z tyłu wypsiukane. Dekielek tak samo umyty, no szkoda, że nie pokazałem, jak wyglądał wcześniej. Dosłownie pół centymetra brudu na nim. Ale dobra, uszczeleczka nowa wklejona. Także składamy powolutku. W tylni będzie złożymy. Wezmę się za przedni. Wiadomo, i w międzyczasie się gaźniki umyją. I tak powoli, powoli ku przodowi w tym motocyklu. Mówię, no, ktoś trochę serca w niego włożył. Fajny, fajny motocykl.
No i dobra, obydwa dekielki na gotowo zrobione. Zawory zasadniczo, może powinno powiedzieć, na przednim cylindrze dwa były delikatnie ciasne, ale nie jakoś tak strasznie. Łańcuchy jeszcze ok, mogą być. Napinacze jeszcze, to akurat widać, w jakim stanie są na oko, już zdejmując dekla, także też jeszcze nie jest źle. To na razie może zostać wszystko. Jest także uszczelki poskładane, powklejane. Do jutra musi stać. Niech to zaschnie na spokojnie, żeby na pewno było szczelnie. Zostało te rureczki do wody na spokojnie, to się jutro zrobi, bo dzisiaj starczy godzina o prawie dziewiętnasta. Czekałem tylko, aż gaźniki się umyją, są czyste, ładne, także co? Jutro trzeba będzie to powyciągać te stare uszczelki, wszystko podoczyszczać się do reszty. Cała reszta jest przygotowana do składania, zestaw się wrzuci cały nowy i będziemy składać. Także, ale fajnie, naprawdę ładnie, ładnie wyszły gaźniczki. Także co, jutro składamy i będzie jakaś próba odpalenia tego sprzętu. Zobaczymy, jak on będzie chodził. Jak widać, prace postępują. Dekelki poskładane, świeczki powymieniane, gaźniki wyczyszczone. Zostało to P S A założyć, ustawić, yy, ale to już można, jak będą gaźniki zamontowane. Rureczki jeszcze do wody popodpinać węże. Znaczy najpierw rureczki, później węże, bo gaźniki na końcu węże. Jak to mówią, i będzie próba jakaś powoli odpalenia tego sprzętu. Tak więc tak powolutku, powolutku ku końcowi. Jeszcze sprawdzam wszystko po, po trzy kroć, żeby to być pewnym. Gaźniki całkiem fajnie wyszły. Czyściutkie, fajne. Cały ten zestaw do Chryslera został zrzucony. Dysze, nie dysze, zaworki, wszystko nowe pozakładane. Także teraz składamy i miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok. Dobra. Zakładam rurki, wkładam gaźniki. Trzeba będzie pozalewać płynem. To śrubkę jeszcze nową też założyć tutaj. No dobra. Jak widać, jeszcze można mu zmniejszyć teraz obroty na minimalne. Chodzi bardzo fajnie. O.
Wyszedł równiutko. Wiadomo, tam minimalnie faluje, no bo to ani to nowe, ani w idealnym stanie. Ale chodzi bardzo fajnie. Jeszcze muszę tylko składem w sondę wrzucić mu wydech, sprawdzić skład na wolnych obrotach. Choć e, słyszę, że przez ten wydech troszeczkę... A, śrubokręt wyjmijmy. No chodzi. Chodzi. Jedna rzecz, e, o której może powiem, co mi też troszeczkę, czy już wiem, o co się rozchodzi już nie pierwszy raz. E, bo teraz tak, ten króciec po tej stronie, i to nie tylko Transalp, e, wszystkie te Hondy z tymi silnikami. E, z tego króćca idzie zasilanie na kranik podciśnieniowy. I nie wykrę-, znaczy nie wykręcimy. No, można to wykręcić, e, włożyć idealny króciec, taki sam jak ten, lub dopasować na drugą stronę króćce o y, tej samej średnicy przelotu. Gdyż tylko jeżeli włożymy w tej stronie króciec, a z, na drugą stronę wrzucimy jakikolwiek inny, nie sprawdzając średnicy, yy, znaczy wyregulujemy niby na zegarach, ale to będą różne podciśnienia yy, i motocykl będzie pracował nierówno, a o tym trzeba właśnie wiedzieć, trzeba doregu-, sprawdzić zawsze średnicę, żeby, żeby się zgrywały. Taka dosyć ważna, istotna rzecz. Yy, to jest, mówię, Transalp, N T F, Devilki, nie Devilki, Shadowki, nie Shadowki, wszystkie te tego typu właśnie sprzęty, które mają tego typu, te, to zawsze trzeba sprawdzać średnicę. A jak nie, to wykręcić to i wkręcić swoją e, przelotkę, żeby były dwie identyczne przelotki. Dobra, także jest wyregulowany. Co, będzie można znaczy składać jak składać. Posprawdzać wszystko, niech se postoi trochę, czy jest szczelnie. Yy, wymienić płyn, zalać go właściwym. I wtedy go będziemy składać do kupy. Także już ja na koniec nakręcimy filmik po przejażdżce jakiś tam, zobaczymy co jak to. No i dobra, mamy motocykl po jeździe testowej i co? No i jest niedobrze. Zdarza się. Yy, powiem tak. Chodzi, ale gdy się zejdzie na yy, no nieważne na jakim biegu, do praktycznie obrotów jałowych i chce się dodać gazu, delikatnie się przydławia. Przekroczy dwa do dwa i pół tysiąca obrotów, jedzie perfekcyjnie. Jeżeli się nie schodzi poniżej dwa i pół tysiąca obrotów, chodzi perfekcyjnie. Jeżeli się zejdzie, jest delikatne przydławienie.
Znaczy się, że któryś gaźnik na wolnych obrotach coś delikatnie pierdzieli. Choć jak było widać, wysynchronizowane idealnie, a nie pokazywałem, nie nagrywałem. Skład mieszanki też jest praktycznie <laughs> idealnie. Troszeczkę ubożej, no bo jest wydech założony przelotowy. No co, trzeba będzie poprawić, że jeszcze raz rozebrać, posprawdzę wszystko, no bywa. A że mamy nagrywać wszystko, nie ukrywać, to tak, tak to jest. Hmm. Na spokojnie jeszcze muszę sprawdzić, czy to przód, czy tył. Najprościej, ale niech troszeczkę wystygnie. Temperatury porównam, bo faktycznie temperatury porównywałem przedniego, tylniego cylindra. I nam to wszystko odpowie, czy to przód, czy to tył. Bo któryś ewidentnie właśnie tylko i wyłącznie na tych wolniutkich obrotach, jeżeli chcemy dodać gazu, delikatnie się nam przydławia. Tylko, tylko to tak chodzi perfekcyjnie. Jest moc, jest wszystko na wyższych partiach obrotów. Tylko wolne partie obrotów jeszcze. No dobra. Zaraz, czy zaraz, chwila, moment, będzie się dalej robiło. No i bawimy się dalej, ale przyczyna znaleziona. Zasadniczo można powiedzieć, było widać na pierwszy rzut oka. Eee, o, już to mówiło dużo. A naprawdę wszystko. Cewka przednia, przewód i fajka. Te trzy elementy. Wymieniłem na początku przewód na oryginalny i ten sam objaw. Na wolnych iskra ledwo co była na tej bocznej tej świecy. Fajka nic nie pomogła, przewód nic nie pomogło, wymieniłem e, cewkę. Jakoś staro używaną znalazłem tam od czegokolwiek. E, na oryginalnej fajce też jeszcze e, iskra ledwo co. Wymieniłem fajkę, jest teraz iskra jak głupia. Także coś tu wszystko, a co najbardziej śmieszne, na tej e, świecy centralnej iskra bardzo dobra, na tej właśnie na bocznej bardzo kiepska iskra była. Nie wiem, co się stało właśnie z tą cewką. Jedno wyjście jest uszkodzone i dlatego ktoś podmieniał później przewód. E, taka była kombinacja, nie pomogło. Teraz motocykl jedzie jak marzenie. Naprawdę z dolnych obrotów delikatnie dodaje się gazu, odjeżdża. Także co? Składam go ponownie. Ma tylko tak nawet tylko na sztukę poskładany do testów. I tyle. I będzie skończony motocykl. Także taka pierdółeczka. Co najbardziej śmieszne właśnie, no na wolnych obrotach wszystko idealnie chodzi. Mierzyłem temperatury na wolnych obrotach, jak się motocykl odpaliło. Eee, wszystko, wszystko, a zresztą nawet teraz też można pokazać, było. No wiadomo, tu, tu jest ten Twin Spark, także ta, ta druga świeca dopalała.
No, tam w granicach stu dwudziestu. Ten tylny, wiadomo, z tyłu troszeczkę nie ma chłodzenia, troszeczkę cieplejszy, ale chodzą ładnie, fajnie. A jak odpaliłem motocykl zimny, idealnie obydwa te, y, temperatura rosła. A właśnie przy tym dodaniu gazu czegoś brakowało. Brakowało tego dopalania. Właśnie tej, tej bocznej świecy. Także niby pierdółka, a troszeczkę nerwów może napsuć. No ale nic, dobra. Mamy zrobione, składam. Dzwonię do właściciela, że można, można zabierać, bo już do mnie dzwonił, pytał się co jak. No i dobra. Poskładany. Tak jak było widać, pełen serwisik silnika zrobiony. Zawory, te uszczelki, nie uszczelki, wszystko fajnie, ładnie, suchutko. Eee, gaźniki od podstaw. No i wyszedł tam problem z tą cewką, która też została wymieniona, ceweczka, plus nowa tutaj ta fajka, ta, ta jedna pierdzieliła delikatnie. No i tyle, i teraz motocykl jeździ od samego dołu, naprawdę. Troszeczkę nim pojeździłem, trochę prac testowych, znaczy jakichś jazd testowych i wszystko tak najbardziej okej, także wkręca się bardzo ładnie. A co najbardziej śmieszne, tak samo się wkręcało wtedy i tak samo reagował, a w trakcie jazdy miał problem. Ale dobra, zrobione, naprawione, klient już poinformowany. Wiem, że jedzie odebrać motocykl. No bodajże motocykl chyba na Afrykę idzie. No ja tam po Afryce, także zresztą nie wiem, to, to, tak coś zasłupnąłem od właściciela. Tak się prezentuje stary Transalpik. Naprawdę fajny motocykl. Ciekawe, z jakim to ma przebiegiem oryginalnym, ale wygląda fakt, fakt, że cały odświeżany robiony, ale i tak pomimo tego wszystkiego ładnie to wygląda i ładnie się prezentuje. A mechanicznie, technicznie te, te motocykle nie ma to znaczenia, czy to ma dwadzieścia, sto dwadzieścia, dwieście dwadzieścia tysięcy przebiegu. To one chodzą, aby tylko dbać o to. Także co, ja kończę póki co. Następne w kolejce czekają. Do następnego. Do zobaczenia.